Szanowni Państwo, jesteśmy w Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza w Warszawie, a jesteśmy tutaj nie przez przypadek, bo jesteśmy z Michałem Jędryką, który sprawił, że tutaj się wybraliśmy. Witam serdecznie, panie Michale.
Dzień dobry, witam. To znaczy nie tyle ja sprawiłem, ile bezcenny obraz, do którego stoimy tak bezczelnie plecami, ale bez niego nie byłoby nas tutaj, nie byłoby tej książki.
To prawda, aczkolwiek gdyby nie było książki, to nas nie byłoby tutaj. I historia koło się zamyka.
Koło się zamyka.
Wielka herezja. I od razu po przeczytaniu tej książki nasuwa się jedno zasadnicze, bardzo ważne pytanie. Czy to, co za naszymi plecami, to oryginał?
Oczywiście, że jest to oryginał, przecież wyraźnie mówimy, że wszystkie wydarzenia przedstawione w tej książce są absolutnie fikcyjne.
Ale jest wiele tutaj ciekawych informacji z dziedziny sztuki i historii sztuki. Na przykład, to też właśnie kwestia do zweryfikowania. W książce napisał pan, że mniej więcej 2/3 eksponatów w różnych muzeach to falsyfikaty. Prawda czy fałsz?
Opieram się na opiniach fachowców, to znaczy oczywiście jest to rzecz niepotwierdzona, ale niepotwierdzona z bardzo prostego faktu, trudno to zweryfikować. Nikt na dobrą sprawę nie jest zainteresowany, poza nielicznymi osobami, zweryfikacją tego, no bo właściciel nie chce, żeby ktoś mu stwierdził, że jego Rembrandt jest falsyfikatem. Krytyk, który napisał, czy dał słowo, że ręczy za to, że jest to oryginał, tak samo nie przyzna się do błędu, a publiczność też woli oglądać oryginały i cieszyć się, że to jest dzieło, które kosztuje zawrotną sumę. Coś pewne jest na rzeczy. Natomiast moja książka tym się różni od książek opartych na faktach, że zwykle jest tak, że książki próbują uprawdopodobnić się na rzeczywistości. Ja z kolei z moimi rozmówcami dokonałem odwrotnego procesu, znaczy zrobiliśmy bardzo dużo, żeby, broń Boże, nikt z realnych postaci nie przypomniał sobie, czy też nie próbował, znaczy nie umiał się zidentyfikować z opisanymi wydarzeniami i postaciami. Ze względów dość oczywistych z punktu widzenia twórcy.
Zanim przejdziemy do wątku kryminalnego, no bo on tutaj mimo tej sztuki jest, to jeszcze pokrążymy trochę wokół obrazów, wokół dzieł sztuki. Jak najprościej zweryfikować, czy coś jest prawdziwym obrazem, czy nie? I zakładamy, że tutaj nie ma żadnego włosa. Jeżeli Państwo przeczytają, to będziecie wiedzieli, o co z tym włosem chodzi.
Najprościej jest mieć dany obraz od momentu namalowania go, kupić go od twórcy i mieć tak zwaną historię pochodzenia, czyli proweniencję. Wtedy mamy udokumentowane, skąd się obraz wziął, jaka była jego historia. Z taką jakby historią, czy z taką biografią obrazu nie mamy wątpliwości, że dzieło jest oryginałem. Oczywiście jest to bardzo trudne, bo często jest tak, że pomiędzy momentem namalowania dzieła a momentem, kiedy je oglądamy. No, wydarzyły się jakieś wojny, jakieś zawieruchy dziejowe. Bywa z tym różnie, natomiast większość dzieł no, ma swoją historię pochodzenia. Gorzej jest z tak zwanymi cudownie odnalezionymi dziełami. To no, było tak z Leonardem da Vinci, było tak z Rembrandtem, było też tak z Brunonem Schulzem. Obraz Spotkanie pojawił się na rynku stosunkowo późno, bo w latach 90. Przez pół wieku nie było wiadomo, co się z nim dzieje. To znaczy było wiadomo, ale nie do końca. Mówi się o tym, że jest to jedyny obraz Schulza, zresztą z tego powodu zainteresowałem się nim w książce, natomiast jest udokumentowany, czy są udokumentowane przynajmniej informacje o dwóch innych obrazach, które zaginęły. Był taki moment, że wydawało się, że ktoś coś wie na temat obrazu przedstawiającego Mesjasza, natomiast no, ta osoba gdzieś tam zniknęła i trochę przypominało to, co ja wymyślam, czy jest to fikcyjne, na temat obrazu Rembrandt, obrazu Rubensa. Natomiast rzeczywiście historia zaginięcia tego obrazu jest historią prawdziwą. To miało miejsce w latach 70. Także wracając do pytania, jak najlepiej poznać, to najlepiej po prostu być z tym obrazem od momentu jego powstania albo mieć jego udokumentowaną historię. W innych przypadkach możemy liczyć albo na opinię znawców, fachowców, albo też czasami są to rzeczoznawcy, nie wiem, domy aukcyjne, właściciele galerii. Tyle, że wtedy już liczymy na ludzką opinię, a z tą, jak wiemy, bywa różnie.
Też jest bardzo ciekawa historia tego, gdzie ten obraz przebywał przez lata, to znaczy Bruno Schulz nigdy się nie ożenił, nie miał też potomstwa i tak jak pan pisze w książce, te obrazy gdzieś zostawiał u znajomych katolików.
Tak, znaczy to było jeszcze też związane z faktem tego, że Bruno Schulz jako Żyd, jego życie było zagrożone w czasie okupacji, zresztą jego koleje losu były niezwykle tragiczne. On jakby przeczuwając swój koniec, postanowił zostawić w depozycie jak najwięcej swoich obrazów. Oczywiście największe szanse ocalenia miały te obrazy podarowane, czy też wypożyczone właściwie, bo on je dawał w depozyt, nie Żydom, mówiąc krótko. Natomiast bardzo ciekawa jest też historia innego dzieła Schulza. Schulz, żeby ocaleć w getcie, namalował w pokoju dziecinnym gestapowca, który no, był oprawcą, właściwie od niego zależało życie mieszkańców getta, obrazki takie, no, możemy powiedzieć polichromie na ścianie pokoju dziecinnego. To były jakieś takie bajkowe sceny.
I znowu długo się z tym nic nie działo. Miejsce, gdzie mieszkał Schulz, czyli Drohobycz, przeszło po wojnie było po stronie ukraińskiej i nagle się okazało, że te fragmenty dzieła odnalazły się w Izraelu, w Jerozolimie. Też właściwie można powiedzieć, że koleje losu tych ułomków muru właściwie, bo to nie są nawet obrazy, są niezwykle ciekawe i sensacyjne, no ale znowu nie spoilerujmy, to też jest w książce.
To prawda. Drugim głównym bohaterem zaraz po tym obrazie, który za nami, jest marszand Jan Ostoja Malecki, no, którego historia jest i tragiczna, i interesująca. Tragiczna z tego powodu, że ma bardzo chorą córkę. Tragiczna też z innego powodu, którego pozwolę sobie nie zdradzić, żeby właśnie nie spoilerować, ale czytając tę książkę miałem wrażenie, że jego hobby to jest zarabianie dużych pieniędzy właśnie na obrazach. I czy według pana tacy koneserzy dzieł sztuki, marszandzi, gdy patrzą na obraz, to widzą jeszcze dzieło sztuki, czy już tylko pieniądze?
To jest dobre pytanie. Znaczy ja się w ogóle zastanawiałem, właśnie nawet nie tyle zastanawiałem, ale jednym z powodów napisania tej książki było to, co się dzieje na rynku sztuki. Dzieło sztuki już dla niektórych przestało dawno być przedmiotem pięknym, nie wiem, jakimś przedmiotem rozważań estetycznych. Stało się po prostu inwestycją, lokatą kapitału. Myślę, że jest na tym rynku jakaś bańka spekulacyjna, bo coraz więcej ludzi lokuje bardzo duże pieniądze, często windując ceny dzieł sztuki praktycznie do niebotycznego poziomu. I siłą rzeczy tam, gdzie te pieniądze stają się największe, czy też bardzo duże, stają się astronomiczne, rodzi się pokusa zbrodni, czy też przestępstwa, prawda? Bo to można sobie zadać pytanie, od jakiego poziomu finansowego możliwa jest zbrodnia? Od miliona, od 2 milionów, może od 3 milionów. Pewno dzieje się to nie tylko na rynku sztuki, natomiast to połączenie piękna, historii, estetyki, no, z dość brudnymi intencjami wydało mi się bardzo interesujące. No, ostatnio było głośno o jakichś młodych ludziach, którzy chcieli uszkodzić Van Gogha, walnęli w niego chyba zupą pomidorową. Oni tłumacząc się z tego, no, wydawałoby się okropnego czynu, powiedzieli, że oni nie tyle chcieli zaprotestować przeciwko Van Goghowi, ile temu, że to dzieło przestało być dostępne dla miłośników sztuki, a stało się, nie wiem, lokatą dla jakichś funduszy inwestycyjnych i tak dalej, i tak dalej. Na szczęście zupa pomidorowa daje się zmyć i Van Gogh ocalał. No, gest może straceńczy czy desperacki, natomiast coś jest na rzecz.
Często jest tak, że ktoś obrzydliwie bogaty kupuje obraz, zamyka go w sejfie i nikt nigdy już go nie zobaczy?
Mam nadzieję, że nie. To znaczy to może dotyczyć takich obrazów, do których mamy wątpliwości, tak? Czyli obrazy, które na przykład powinny być nie w tym kraju, w którym są, które nie wiem, przywieziono na przykład z kolonii jeszcze w XIX wieku, nie tylko obrazy, rzeźby. Część ludzi bogatych no, chciałoby się pochwalić tym, co ma i tworzy swoje kolekcje. I tutaj w kraju mamy już do czynienia z paroma takimi ważnymi i godnymi uwagi kolekcjami prywatnymi malarstwa. Na Zachodzie jeszcze jest też popularny depozyt, czyli że część dzieł sztuki, które spotkamy, nie wiem, w Metropolitan czy w National, to są prywatne dzieła, znaczy właściwie jest prywatny, ale za malutką tabliczkę pod obrazem zgodził się ten obraz udostępnić. No i to z punktu widzenia widzów jest chyba no, najrozsądniejszym rozwiązaniem.
Czy też nie wchodząc za bardzo w szczegóły, czy to, co w pana książce wydarzyło się z tym obrazem, jest w ogóle realne? Czy to już jest taki stopień zbiegów różnych okoliczności i zajścia różnym ludziom za skórę, że no nie możemy się spodziewać tego, że przeczytamy o czymś takim w gazetach?
Znaczy, ja powiem tak, bardzo mi się podobała opinia Kingi Dunin, która po przeczytaniu tej książki napisała, że to jest tak nieprawdopodobne, że aż możliwe. Oczywiście powiem, że jest to nierealne, że z punktu widzenia prawnego, z punktu widzenia zasady pierwokupu i tak dalej, takie rzeczy nie mogły mieć miejsca, ale przecież pewna technika właśnie wyłudzania, bo nie możemy tego inaczej powiedzieć, jest techniką, którą ja no, gdzieś tam zaczerpnąłem z rzeczywistości. Ona może nie dotyczyła obrazów, ale na przykład nieruchomości. Natomiast no, znowu no, nie wiemy tego, oby to było niemożliwe, oby to był tylko wytwór fikcji. Natomiast no, nigdy nie mów nigdy.
W pana książce pojawia się ktoś taki, kogo nazywają wszyscy dostawcą, to jest Wietnamczyk. Czy taka funkcja, jeżeli pan chce powiedzieć, co ten dostawca robi, to proszę bardzo, ja tutaj tego zdradzać nie będę, ale czy tacy ludzie rzeczywiście istnieją i zawodowo zajmują się właśnie tym, czym zajmuje się w książce dostawca?
Już odpowiadam. Przede wszystkim chciałbym bardzo przeprosić wietnamskiego artystę, który maluje świetne akwarele. Można je zobaczyć w internecie i w paru innych miejscach, że go uśmierciłem. To podobno gwarantuje długie i dostatnie życie, więc oczywiście życzę mu tego. Natomiast no, to był przypadek. Kiedyś poszedłem do no, jakiegoś takiego wietnamskiego czy chińskiego baru na ulicy Noakowskiego. Tam zobaczyłem bardzo świetnie namalowane, ciekawe akwarele. Tam było trochę motywów dalekowschodnich, już parę motywów polskich, chyba Kazimierz czy Warszawa, nie pamiętam. I zapytałem autora. Okazało się, że tak, że to jest naturalizowany Wietnamczyk, mieszka w Polsce i tworzy, wystawia te obrazy i sprzedaje. I na tym się prawda kończy. Potem to już jest fikcja.
Czy tacy ludzie są? No, oczywiście w historii było takich ludzi iluś tam i te przykłady, które podaję, są przykładami autentycznymi. Natomiast no, ta postać jest połączeniem, no, jak to zwykle bywa, fikcji i faktów.
Mhm. Porozmawiajmy o dużych pieniądzach, to znaczy pojawia się tutaj też w pana książce sporo piłki nożnej i czy w tym okresie przed, nazwijmy to przedwojennym, czyli przed inwazją Rosji na Ukrainę, pieniądze do piłki płynęły w bardzo dużej części ze wschodu, czy do świata sztuki również?
To znaczy i tak i nie. To znaczy akurat były takie zakusy, żeby kupować w Polsce kluby sportowe. O ile mi wiadomo, nie jestem kibicem, więc nie jestem tutaj fachowcem. W przypadku Legii nie miało to miejsca, kibice się nie zgodzili. No ten fakt nie mógł mieć miejsca w Polsce. Natomiast wiemy obaj, że w Anglii chociażby czy na Wyspach był to dość częsty proceder. Czy te pieniądze płynęły też na rynek sztuki? Nie chcę mówić o konkretnych przykładach, ale siłą rzeczy, jeżeli jest to inwestycja, jest to lukratywna inwestycja, to powiedziałem tak, trudno, żeby nie płynęły.
No tutaj jeden z pana bohaterów jest takim krwiożerczym inwestorem.
No tak, no trzeba było stworzyć takiego diabolicznego złego. Oczywiście no, to jest postać fikcyjna. Pewne sektory gospodarki, w które on inwestuje, rzeczywiście mogły być interesujące dla takich inwestorów ze wschodu, zresztą nie tylko ze wschodu, tak samo Dalekiego Wschodu chociażby. Nie ma takiej możliwości chyba prawnej, żeby obcy inwestor kupił spółki Skarbu Państwa. No ale znowu, nigdy nie mów nigdy.
To prawda, nie ma takiej fikcji, która nie może okazać się w ogólnym rozrachunku prawdą. Też jest bardzo ciekawa tutaj para policyjna, tak bym to powiedział. On taki osiłek o poglądach prawicowych, chodzący na siłownię. Ona, taka Lisbeth Salander, bardziej intelektualistka, no ale jednak się dogadują i idą do przodu z rozwiązywaniem tej sprawy.
Znaczy to prawda, ta postać, no oprócz tego, że reprezentuje typowe cechy filmowe, tak, flip i flap, mądry, głupi i tak dalej, ona się wzięła stąd, że ja mam kolegę, który jest takim prawicowym sympatykiem, chodzi na Marsze Niepodległości i kiedyś tytułem przekory powiedział, słuchaj, to jest niemożliwe, żeby w polskiej literaturze ci lewacy na przykład wymyślili wreszcie prawicowego bohatera. To w ogóle w grę nie wchodzi. Ja mówię, poczekaj. No i przeczytacie Państwo, czy taki prawicowy bohater może zgodnie współpracować ze swoją właściwie antagonistką, znaczy pod względem psychologicznym, wyglądu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rzeczywiście oni są partnerami, bo łączy ich zadanie i starają się Zrealizować cel, znaczy no, prowadzą śledztwo i tu no, myślę, że dograli się jako para, nawet na zasadzie przeciwieństw.
No tutaj w tej książce też niejako historia zatacza koło, to znaczy nasz główny bohater, czy Jan Ostoja-Malecki, wraca po dosyć dużych i niebezpiecznych wojażach i to nie jest tak, że wraca, bo chce, tylko wraca, bo musi i przepraszamy, że rozmawiamy na takim dużym stopniu ogólności, ale też nie chcemy Państwu psuć radości z lektury. Jeszcze nie, na koniec zostawiłem jedną postać, czyli ta, której znakiem kończy się cała książka, czyli asystentkę głównego bohatera, która jest dla niego kimś o wiele więcej niż asystentką, przynajmniej jemu tak się wydaje.
I tu chyba znowu tak, zatoczyliśmy koło, bo wracamy do Bruna Schulza, dlatego że nawet na tym obrazie znajdziemy postać kobiety, która jest dominująca, demonicznej kobiety. No Witkacy powiedział o Schulzu, że jest demonologiem pierwszej klasy, która kocha, oszukuje, zdradza, ale przecież przez to jest fascynująca. Jest tajemnicza, jest do końca nieodgadniona, jest tajemnicza. No, Julia jest postacią, która może się jeszcze kiedyś pojawić, tak powiem. Natomiast no, ja lubię tę postać.
Mówiąc, że może się jeszcze kiedyś pojawić, to między wierszami mam czytać, że to nie koniec jeszcze przygód tych bohaterów, którzy żyją.
Ja powiem tak, no ostateczny głos należy do czytelników. Jeżeli książka się będzie czytała i zdobędzie popularność, już nawet wiem, gdzie zacznie się druga część, <laughs> w jakim kraju.
A jeszcze jedna postać, o której nie powiedziałem, to znaczy o antykwariuszu ze Śląska Opolskiego, który wylądował we Frankfurcie i w niemieckiej prasie ukazuje się ogłoszenie a propos jednego z obrazów, proszę mnie poprawić, jak zapomniałem, Rembrandta, o Rubensie, przepraszam.
Mówimy o Rubensie.
No to też taka postać, zresztą też fest godojąca po naszemu.
Nie, Ślązak musi godać. Znaczy, oczywiście to się wzięło <laughs> stąd, że ja mam sentyment do Śląska, sam jestem Górnoślązakiem. Natomiast mnie się coś takiego przydarzyło. To znaczy oczywiście nie w antykwariacie, w jakimś innym sklepie, gdzie, no to było już lata temu, gdzie po prostu ekspedient, szacując mnie, patrząc od stóp do głów, powiedział, pan z Polski jest. Ja mówię, no tak, a próbowałem do niego mówić po angielsku. No tu nasz antykwariusz też bezbłędnie ocenia gościa z Polski. Rzeczywiście, akurat tutaj po butach, no może nie zdradzajmy dlaczego.
Po butach.
Natomiast rzeczywiście obraz Rubensa, było ogłoszenie antykwaryczne o tym, że ten obraz ktoś gdzieś właśnie w Niemczech, natomiast kiedy służby poszły tym tropem, ten, który dał ogłoszenie, zniknął i właściwie więcej się nie pojawił. Do dzisiaj nie wiemy, co się stało z tym obrazem. Jest ta hipoteza dotycząca faktu, że służby mogły maczać w tym palce, niepotwierdzona, ale najbardziej prawdopodobna. No może tak będzie, że podobnie jak spotkanie Schulza za parę lat dowiemy się o cudownym odnalezieniu Rubensa, wielkiego obrazu, właściwie takiego obrazu o tematyce sakralnej, który zniknął z Radomia.
A czy dowiemy się kiedyś jeszcze o odnalezieniu innych obrazów Schulza, czy to już jest niemożliwe?
Znaczy ja na to liczę, to znaczy jeżeli się nie dowiemy, to może w drugiej <laughs> części jakieś wypłynie fikcyjnie. Natomiast rzeczywiście o dwóch obrazach przynajmniej wiadomo, jaką miały tematykę, że w ogóle były. I Jerzy Ficowski, który był właściwie odkrywcą powojennym Schulza i najwięcej wiedział na temat jego twórczości, mówił, że był blisko kogoś, kto wiedział o losach tych obrazów. Natomiast no, nie udało mu się dotrzeć do tych ludzi. No, może tak jest z tymi obrazami, jak mówiliśmy przed chwilą, że gdzieś w prywatnym gabinecie, w jakimś zaciszu gabinetu w Izraelu, w Stanach, nie wiem gdzie, W Argentynie ten obraz wisi.
W Argentynie.
A szkoda by go było, bo Muzeum Literatury chętnie pewno zrobiłoby wystawę dyptyku albo tryptyku Schulza.